Nefertiti to jedna z najpopularniejszych postaci starożytnego Egiptu. Jednym z powodów, dla których niewiele wiemy o Nefertiti i jej rodzinie, jest to, że zostali wymazani z historii. Wszyscy są zafascynowani złotą maską Tutanchamona, ale co jeśli powiem wam, że prawdziwa historia nie dotyczy młodego króla, ale kobiety, która go poprzedzała? Przez ponad trzy tysiące lat królowa Nefertiti była jedynie piękną twarzą na wapiennym popiersiu, milczącą ikoną zamrożoną w czasie, ale ta cisza właśnie została rozbita. Na podstawie badań genetycznych, a także tego, co możemy wywnioskować z danych tekstowych z tego okresu, najbardziej prawdopodobnym rezultatem jest to, że młodsza z nich to Nefertiti. Współczesna nauka w końcu dokonała czegoś nie do pomyślenia, zagłębiając się w mikroskopijną historię ukrytą w starożytnych kościach, a to, co odkryła, jest nie tylko zaskakujące, ale wręcz przerażające. Mówimy o dziedzictwie biologicznej dewastacji, tajnych komnatach i królowej, która przez cały ten czas mogła ukrywać się na widoku. Złote imperium, które zniknęło z dnia na dzień. Aby zrozumieć, dlaczego to odkrycie D N A jest tak szokujące, najpierw trzeba uświadomić sobie ogrom tego, co zostało utracone. Musimy nakreślić kontekst, ponieważ Nefertiti nie była po prostu królową, ale współwładczynią, boginią na ziemi, stojącą ramię w ramię ze swoim mężem, faraonem Echnatonem. Razem dokonali czegoś, czego nigdy wcześniej w historii Egiptu nie dokonano. Zdemontowali starych bogów, zwolnili potężne kapłaństwo Amona i przenieśli całą stolicę na odległy, niegościnny skrawek pustyni zwany Amarną. To była religijna rewolucja i przez kilka ulotnych lat stali się centrum wszechświata. Mieszkali w złotym mieście poświęconym tarczy słonecznej A dziesięć. Nie było to typowe starożytne miasto, budowano je w pośpiechu, niczym improwizowana metropolia z białego kamienia i mieniącego się żarem. Sztuka z tego okresu przedstawia ich jako kochającą się, zżytą rodzinę, często trzymającą na rękach sześć córek, wygrzewającą się w promieniach słońca. Boga, który ofiarował im ankhy, czyli symbole życia. Maluje obraz domowej perfekcji i absolutnej władzy. Byli parą o niekwestionowanej władzy, zmieniającą reguły samej rzeczywistości. Ale to nie jest takie proste. Jest coś głęboko niepokojącego w sztuce tej epoki.
Jeśli przyjrzeć się uważnie posągom Echnatona, a nawet niektórym wizerunkom Nefertiti, widać, że nie wyglądają jak typowi ludzie. Mają wydłużone czaszki, rozdęte brzuchy, szerokie biodra i pajęcze palce. Od dziesięcioleci skrajni teoretycy szaleją na punkcie tego zjawiska, twierdząc, że jest to dowód na kontakt z obcymi w starożytności. Mówią, że Nefertiti i jej mąż byli hybrydami, przybyszami z gwiazd, którzy przybyli, by nauczać ludzkość o jedynym prawdziwym świetle. Choć brzmi to jak science fiction, rzeczywistość ukryta w ich genach może być jeszcze dziwniejsza niż obcy. Gdy ich potęga osiągnęła szczyt, zapisy zamarły. To jeden z przykładów znikania historii. Około dwunastego roku panowania Echnatona Nefertiti po prostu znika z historycznej osi czasu. Pewnego dnia przewodzi procesją i miażdży wrogów na murach świątyni. Następnego dnia już jej nie ma. Nie ma żadnych śladów jej śmierci, nie ma wielkiego konduktu pogrzebowego, a co najbardziej podejrzane, nigdy nie odnaleziono jej grobu. Przez wieki historycy zakładali, że popadła w niełaskę, być może została wygnana do haremu, a może zmarła w wyniku zarazy, która przetoczyła się przez starożytny świat. Ale brak dowodów zawsze wydawał się celowy, niczym oczyszczone z wszelkich śladów miejsce zbrodni. Świątynie, które zbudowali, rozebrano kamień po kamieniu. Ich imiona wykuto z murów, a miasto Amarna porzucono na piaskach pustyni. To tak, jakby pustynia dostała rozkaz, by pochłonąć ich w całości. Większość ludzi nie zdaje sobie sprawy, że starożytni Egipcjanie wierzyli, że wymawiając imię zmarłego utrzymuje się go przy życiu w zaświatach. Z drugiej strony zniszczenie imienia, wykucie go z kamienia oznaczało wieczne zniszczenie duszy. Był to los gorszy niż śmierć. Oznaczał całkowite zapomnienie. Ktoś chciał, żeby Nefertiti zniknęła nie tylko z ziemi, ale z wieczności. Chcieli mieć pewność, że nigdy nie będzie mogła poruszać się po zaświatach, nigdy nie dotrze do pola trzcin. Od dziesięcioleci archeolodzy przeszukują piaski, desperacko poszukując wskazówki, kartusza czy fragmentu kości. Znaleźli mnóstwo mumii, owszem, ale wielka królewska żona pozostała duchem. Była najsłynniejszą kobietą starożytnego świata, twarzą, która zapoczątkowała milion wizyt w muzeach, a jednak nigdzie jej nie było.
Tajemnica jej zniknięcia stała się świętym graalem egiptologii, układanką z brakującymi elementami, która wydawała się zagubiona na zawsze, aż do teraz. Ponieważ nauka w końcu dogoniła historię, a piasek zaczyna ujawniać swoje sekrety. Głęboko w Dolinie Królów, na długo zanim sekwencjonowanie D N A stało się marzeniem, odkrywcy natrafiali na grobowce, które nie pasowały do narracji. Dolina to miejsce śmierci i ciszy, kanion wypalony słońcem, gdzie nadzieja na wieczny sen. Ale to także miejsce chaosu. Od trzy tysiące lat grasują tu rabusie grobów, powodzie i wrogowie polityczni. W tysiąc osiemset siedemnastym roku siłacz i odkrywca Giovanni Belzoni odkrył grobowiec znany jako K V dwadzieścia jeden. Belzoni szukał złota, wspaniałych posągów, błyskotek. To, co znalazł, było dla niego rozczarowaniem, ale i żyłą złota dla współczesnej genetyki. Wewnątrz intruzi znaleźli dwie kobiece mumie, pozbawione opakowań, biżuterii, pozostawione na pastwę ciemności. Były bezimienne, w niektórych doniesieniach bezgłowe i w tak złym stanie, że przez długi czas nikt nie zwracał na nie uwagi. Jedna z nich miała skrzyżowane ramię na piersi w pozie królowej, specyficznej pozycji pogrzebowej zarezerwowanej dla kobiet z rodziny królewskiej. Ale bez imienia była po prostu ciałem. Były to po prostu pozostałości po rabunku grobowca, a przynajmniej tak się wydawało. Jeden z nich, skatalogowany jako K V dwadzieścia jeden B, ostatecznie stał się punktem centralnym tego współczesnego śledztwa. Ale nastąpiło inne odkrycie, które okazało się jeszcze bardziej przełomowe. W tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym ósmym roku Victor Leray otworzył mury grobowca Amenhotepa drugiego K V trzydzieści pięć. Było to ogromne znalezisko, zbiór królewskich mumii ukrytych przez kapłanów, aby chronić je przed rabusiami. Wyobraź sobie wejście do ciemnej, stęchłej komnaty, w której powietrze jest gęste od wielowiekowego kurzu i widok stosu za stosem największych królów Egiptu. Ale pośród wielkich królów starożytności w bocznej komnacie bezceremonialnie wrzucono trzy nieopakowane ciała. Młodego chłopca, starszej kobiety i młodszej kobiety. Młodsza kobieta, znana po prostu jako młodsza dama, była tragicznym widokiem. Została brutalnie okaleczona przez złodziei starożytnych grobowców, a przynajmniej tak głosiła historia. Jej klatka piersiowa była zmiażdżona, brakowało jej prawego ramienia, a w twarzy, tam gdzie kiedyś były usta i szczęka, ziewała przerażająca dziura.
Wyglądała jak krzyk zamrożony w wyschniętym ciele. Przez ponad wiek była muzealną ciekawostką, mumią bez imienia i twarzą pełną cierpienia. Ludzie przechodzili obok jej szklanej gabloty, nieświadomi, że mogą patrzeć na najpotężniejszą kobietę osiemnastej dynastii. Dopiero w dwa tysiące dziesiątym roku naukowcy postanowili przyjrzeć się jej bliżej, nie oczami, a genetyką. Szalone jest to, że początkowo w ogóle nie szukali Nefertiti. Próbowali zbudować drzewo genealogiczne króla Tutanchamona. Chcieli wiedzieć, kim byli jego rodzice, ponieważ zapisy historyczne były tak zagmatwane. Okres amarneński to czarna dziura w zapisach, ponieważ późniejsi królowie, tacy jak Horemheb i Ramzes, próbowali go wymazać. Naukowcy musieli więc sięgnąć do źródła. Pobrali próbki ze szpiku kostnego tych anonimowych mumii, wiercąc w starożytnych grzebieniach biodrowych, aby wyekstrahować mitochondrialne i jądrowe D N A, i to delikatnie mówiąc. Wyniki badań laboratoryjnych wstrząsnęły całym środowiskiem archeologicznym. D N A dowiodło, że młodsza kobieta z K V trzydzieści pięć nie była przypadkową konkubiną. Była biologiczną matką króla Tutanchamona. Co więcej, była rodzoną siostrą mumii znalezionej w K V pięćdziesiąt pięć. Zatrzymajmy się na chwilę. Mumia z K V pięćdziesiąt pięć to niemal na pewno Echnaton. Zgodność genetyczna i wiekowa oraz grobowiec zawierały przedmioty należące do niego. To odkrycie znacznie zawęziło możliwości. Wiedzieliśmy, że ojcem Tuta był Echnaton, więc jego matka musiała być kimś ważnym. Ale tu jest haczyk. Nefertiti nigdy nie była znana jako siostra Echnatona. Historia podaje, że prawdopodobnie była córką wysokiego rangą urzędnika dworskiego o imieniu A. W rezultacie mamy do czynienia z ogromną sprzecznością. Czy młodsza kobieta była Nefertiti, a historia pomyliła jej rodowód? Nie byłby to pierwszy raz, kiedy starożytna propaganda wprowadziła nas w błąd. A może była kimś zupełnie innym? Królową cieniem, której imię zaginęło? Niektóre teorie sugerują, że ta młodsza kobieta mogła być drugorzędną żoną o imieniu Kija, a może jedną z córek Echnatona, którą poślubił w perwersyjnej próbie zachowania czystości rodu. Jednak twarz, rekonstrukcja twarzy młodszej kobiety, do złudzenia przypomina słynne berlińskie popiersie Nefertiti. Wysokie kości policzkowe, linia żuchwy, rozstaw oczu. Czy to możliwe, że D N A mówi nam prawdę, którą boimy się zaakceptować? Że Nefertiti była od początku siostrą króla, co czyni ich związek jeszcze bardziej katastrofalnym genetycznie?
Linia krwi skazana na zagładę od samego początku. Analiza D N A nie tylko dała nam imiona. Otrzymaliśmy kartę medyczną, która brzmi jak horror. Kiedy naukowcy zmapowali genom rodziny królewskiej Amarne, odkryli wyraźny i przerażający brak różnorodności genetycznej. Starożytni egipscy królowie mieli obsesję na punkcie czystości krwi, aby naśladować bogów. Bogowie Izyda i Ozyrys byli rodzeństwem i spłodzili Horusa. Biologia nie przejmuje się tytułami królewskimi ani dogmatami religijnymi. Biologia karze za brak różnorodności. Profil genetyczny Tutankamona i jego matki, młodszej kobiety, wykazał ogromną akumulację szkodliwych genów recesywnych. Mowa tu o deformacjach szkieletu, stopach końsko-szpotawych, skoliozie i praktycznie nieistniejącym układzie odpornościowym. Praktycznie cała rodzina chodziła jak po maśle. Były kruche, chorowite i żyły na kredyt. Skan młodszej kobiety, którą wielu nadal uważa za Nefertiti, ujawnił, że prawdopodobnie cierpiała na schorzenie, które sprawiało, że jej kości były niezwykle kruche. Istnieje jednak bardziej szalona teoria, która nawiązuje do posągów wyglądających jak kosmici. Niektórzy genetycy sugerują, że rodzina cierpiała na zespół Marfana lub podobną chorobę, która powoduje wydłużenie kończyn, palców i twarzy. Inni wskazują na zespół Antleya Bixlera, który powoduje problemy ze wzrostem czaszki. To wyjaśnia, dlaczego Echnaton wyglądał tak dziwnie na swoich posągach. Nie był kosmitą, był chodzącym zbiorem błędów genetycznych. A jeśli Nefertiti była jego siostrą, to nosiła w komórkach tę samą bombę zegarową. Ten kontekst zmienia wszystko, jeśli chodzi o przemoc, którą znaleziono na jej ciele. Rana na twarzy, która zmiażdżyła jej szczękę i zęby, pierwotnie była uważana za dzieło rabusiów, którzy szukali złotych amuletów ukrytych w opakowaniach. Rabusie byli brutalni. Odrywali głowy, żeby dostać się do naszyjników. Jednak współczesna analiza kryminalistyczna przeprowadzona przez ekspertów takich jak doktor Zahi Hawass sugeruje coś o wiele bardziej złowrogiego. Tomografia komputerowa pokazuje, że rana ma specyficzne cechy, różniące się od uszkodzeń pośmiertnych. Niektórzy eksperci twierdzą, że istnieją oznaki krwiaka lub reakcji kostnej, co sugeruje, że doszło do niej około śmiertelnie, mniej więcej w chwili zgonu. E. Jeśli ta mumia to Nefertiti, nie odeszła spokojnie we śnie.
Uderzenie w twarz musiało być śmiertelne. Sugeruje to, że została uderzona ciężkim, tępym narzędziem z ogromną siłą. Biorąc pod uwagę kruchość jej kości, ujawnioną przez D N A, taki cios byłby katastrofalny w skutkach. To obraz gwałtownego końca, być może zamachu. Zaszalejmy na chwilę. Weźmy pod uwagę klimat polityczny. Echnaton zniszczył gospodarkę, zdelegalizował starych bogów i zraził do siebie armię. Ludzie byli wściekli. Kiedy umarł, Nefertiti została z workiem. Czy kapłani Amona, pragnąc odzyskać władzę, zapędzili królową w kozi róg w jej pałacu? Czy generał, być może Horemheb, zdecydował, że jedynym sposobem na uratowanie Egiptu jest uciszenie heretyckiej królowej na zawsze? Zmiażdżone usta są symboliczne. W starożytnym Egipcie potrzebne są usta, aby wypowiadać zaklęcia w zaświatach. Roztrzaskanie ust miało zapewnić jej, że nigdy więcej nie będzie mogła przemówić do bogów. I właśnie tutaj przerażający aspekt D N A naprawdę uderza. Nie chodzi tylko o przemoc, której doświadczyła. Chodzi o dziedzictwo, które przekazała. D N A dwóch płodów znalezionych w grobowcu króla Tuta, jego nienarodzonych córek, wskazuje na koniec linii rodowej. Urodziły się martwe, prawdopodobnie z powodu złożonych błędów genetycznych przekazanych przez Echnatona i jego siostrę żonę, a następnie przez Tuta, jego własnej żonie, która była również jego przyrodnią siostrą. Linia amarneńska nie wymarła od tak. Upadła pod ciężarem własnej biologicznej porażki. Istnieje inna szalona teoria, że dżuma, o której mowa w tekstach z tego okresu, nie była zwykłą chorobą. Niektórzy badacze spekulują, że kazirodcze praktyki rodziny królewskiej uczyniły z nich pacjentów zero dla specyficznej podatności genetycznej, która naraziła ich na rozległą pandemię. Być może jest to pierwszy odnotowany przypadek, gdy biologicznie wzmocniona dżuma zniszczyła dynastię. Jeśli K V dwadzieścia jeden B to rzeczywiście Nefertiti, jej D N A łączy ją z tym tragicznym cyklem deformacji i śmierci. Nie była tylko władczynią. Była ofiarą tradycji, którą podtrzymywała. Ale jest pewien zwrot akcji w historii, który jeszcze bardziej to komplikuje. Zanim Tutanchamon objął tron, przez bardzo krótki czas panował tajemniczy faraon o imieniu Smenchkarem.
Przez dziesięciolecia uczeni zakładali, że był to mężczyzna, być może brat lub syn Echnatona. Jednak dowody zaczynają wskazywać na coś innego. A co gdyby Smenchkare wcale nie była mężczyzną? A co gdyby Nefertiti nie umarła w dwanaście roku? Teoria głosi, że wyniosła się do rangi współregentki, przyjmując nowe imię Nefer Nefer Watan, i ostatecznie rządziła jako pełnoprawny król, tak jak Hatszepsut pokolenia przed nią. Wskazówki są rozsiane wszędzie, jeśli wiesz, gdzie szukać. Inskrypcje przedstawiają postać z podwójną koroną faraona, ale z wyraźnymi biodrami i sylwetką kobiety. Niektóre z przedmiotów grobowych znalezionych w grobowcu Tutanchamona, słynna złota maska, trumny kanopskie, noszą ślady przeróbek. Imiona zostały wydrapane i zastąpione nowymi. Twarz na złotej masce Tutanchamona, najsłynniejszym obiekcie na świecie, fascynuje historyków sztuki, ponieważ ma wyraźnie kobiecy wygląd. Ma przekłute uszy, których królowie zazwyczaj nie nosili na maskach pośmiertnych, i wygląda zadziwiająco podobnie do popiersia Nefertiti. Czy Tut odziedziczył strój pogrzebowy swojej macochy, ponieważ zmarła nagle, czy też dlatego, że jej pamięć została wymazana? Teoria sugeruje, że Nefertiti rządziła jako król, aby utrzymać imperium w całości, gdy Tut była jeszcze dzieckiem. Musiała zachowywać się jak mężczyzna, aby budzić szacunek, ale ta zasada zmieniająca płeć była kroplą, która przelała czarę goryczy dla tradycjonalistów. Kobieta udająca mężczyznę, oddająca cześć tarczy słonecznej i ignorująca starych bogów, to było przesada. Skoro Nefertiti została królową, to wyjaśniałoby to brak jej grobowca. W Dolinie Królów chowano królów, a nie królowe. To wyjaśnia wymazanie. Kiedy stary porządek został przywrócony, kapłani nie chcieli po prostu unicestwić heretyckiej królowej. Chcieli unicestwić podwójną herezję kobiety, która zachowywała się jak mężczyzna. Ta teoria jest zgodna z przemocą, której ofiarą padła mumia młodszej kobiety. Kobieta faraon w czasach kryzysu miała na plecach tarczę wielkości Egiptu. Przyjrzyjmy się też listom hetyckim, które stanowią jeden z najbardziej zaskakujących zwrotów akcji w tej sadze. Egipska królowa zwana Dakamunzu, co prawdopodobnie oznacza po prostu żonę króla, napisała rozpaczliwy list do króla Hetytów, zaprzysiężonego wroga Egiptu. Dodała: to nie brzmi jak kobieta pewna swojej władzy. To brzmi jak kobieta otoczona rekinami. Brzmi to tak, jakby Nefertiti, a może jej córka Meritaton, zdała sobie sprawę, że mury się zbliżają.
Próbowała przeprowadzić geopolityczną akcję ratunkową, jednocząc Egipt i Imperium Hetyckie, by ratować własną skórę. Król Hetytów był podejrzliwy, ale ostatecznie wysłał swojego syna, księcia Zenanzę. Ale książę nigdy nie dotarł na miejsce. Został wyeliminowany na granicy egipskiej. To był niezbity dowód zamachu stanu. Potężna postać na egipskim dworze, prawdopodobnie wezyr Aj, który później sam został faraonem, przechwyciła księcia i kazała go unicestwić. Gdyby Aj był gotów unicestwić obcego księcia, aby przejąć władzę, co zrobiłby Nefertiti? To potwierdza teorię, że została uciszona, jej twarz zmiażdżona, a ciało wrzucone do skrytki, by o nim zapomnieć. Postać dziadka, Aj, która stoi w cieniu całej sztuki amarneńskiej, mogła być od początku czarnym charakterem tej historii. Sekretne drzwi za młodym królem. Gdzie ona teraz jest? Mumie w Kafu trzydzieści pięć i Kafapo dwadzieścia jeden oferują kuszące wskazówki D N A, ale ostateczny dowód wciąż pozostaje nieuchwytny. Mamy ciała, które mogłyby należeć do niej, ale nie mamy ostatecznego dowodu. To prowadzi nas do najbardziej kontrowersyjnej teorii we współczesnej egiptologii, która jutro może zmienić historię. W dwa tysiące piętnastym roku brytyjski egiptolog Nicholas Reeves wysunął zdumiewające twierdzenie. Badał skany laserowe o wysokiej rozdzielczości grobowca Tutankamona, analizując fakturę ścian. Zauważył słabe liniowe ślady pod malowanym tynkiem, linie podejrzanie przypominające zarys drzwi, które zostały zatynkowane i pomalowane, aby je ukryć. Jego teoria jest prosta, ale zdumiewająca. Uważa, że grobowiec Tutankamona to w rzeczywistości jedynie przedsionek znacznie większego grobowca, grobowca Nefertiti. Twierdzi, że kiedy Tut niespodziewanie zmarł w wieku dziewiętnastu lat, nie mieli przygotowanego dla niego grobu. Kraj pogrążył się w chaosie, skarb państwa został opróżniony. Dlatego wyważyli grób jego macochy, zamknęli jej część murem, pospiesznie postawili mur, namalowali na nim kilka fresków i pochowali go w korytarzu. Pomyśl o kształcie grobowca Tutanchamona. Jest dziwnie mały, jak na króla. Ma kształt litery L, co zazwyczaj jest zarezerwowane dla królowych, a nie królów. Układ wręcz krzyczy improwizacją. Jeśli Reeves ma rację, Nefertiti śpi zaledwie kilka centymetrów od miejsca, w którym stały miliony turystów. Przeprowadzono skanowanie radarowe, które początkowo wykazało puste przestrzenie za północną i zachodnią ścianą. Świat wstrzymał oddech. Czy ona tam była?
Jednak kolejne skany przyniosły sprzeczne wyniki. Niektórzy twierdzą, że nic tam nie ma. Inni twierdzą, że z pewnością istnieje coś anomalnego. Może nie grobowiec, a pustka. Stało się to przedmiotem gorącej debaty, pojedynku technologii z geologią. Ale pomyśl o implikacjach. Jeśli znajduje się za tym murem, spoczywa w nienaruszonym królewskim grobowcu. Grobowiec Tutanchamona był pełen złota, a on sam był pomniejszym królem, który rządził przez krótki czas. Nefertiti była ważną władczynią u szczytu bogactwa Egiptu. Jej grobowiec zawierałby dzieła sztuki, złoto i teksty, przy których skarb Tutanchamona wyglądałby jak drobne. Ale dorzućmy jeszcze jedną szaloną teorię, którą uwielbiają sceptycy. Co jeśli Nefertiti, którą znamy, nigdy nie istniała? A może raczej co, jeśli jej wizerunek, który mamy, jest kłamstwem? Istnieje teoria spopularyzowana przez historyka Henry'ego Stirlina, że słynne popiersie Nefertiti w Muzeum Berlińskim, to, które definiuje jej piękno, jest falsyfikatem. Twierdzi, że zostało ono stworzone w tysiąc dziewięćset dwunastym roku przez niemieckiego rzeźbiarza w celu przetestowania starożytnych pigmentów i przypadkowo zaprezentowane jako autentyczne znalezisko. Jeśli popiersie jest falsyfikatem, to cały nasz obraz tej królowej w umyśle opiera się na oszustwie. Jednak D N A przywraca nas do rzeczywistości. Kobiety w tych grobowcach, młodsza kobieta, mumie K V dwadzieścia jeden, były prawdziwe, żyły, cierpiały i umarły młodo. D N A opowiada nam historię rodziny, która przeleciała zbyt blisko słońca. Ukazuje kobietę, która była blisko związana z linią królewską, urodziła dzieci skazane na śmierć i która prawdopodobnie sama spotkała się z brutalną śmiercią. Niezależnie od tego, czy jest młodszą kobietą z roztrzaskaną twarzą, milczącym pasażerem K V dwadzieścia jeden, czy czekającą za ścianą w grobowcu Tutanchamona, nauka pozbawiła ją romantyzmu. Zastąpiła wapienną doskonałość jej słynnego popiersia brutalną rzeczywistością ludzkiej słabości, defektów genetycznych i politycznej eliminacji. Kiedyś postrzegaliśmy okres amarneński jako czas pięknej sztuki i kultu słońca. Teraz, dzięki genetyce, postrzegamy go jako desperacki okres kazirodztwa, chorób i bezwzględnych walk o władzę.
Nefertiti nie była tylko królową piękności. Była ocalałą z genetycznego i politycznego koszmaru, aż w końcu opuściło ją szczęście. W końcu mamy mapę genetyczną rodziny królewskiej Amarne, ale zamiast rozwiązać zagadkę, ujawniła ona tragedię zapisaną krwią i kośćmi. Czy myślicie, że zniszczona mumia młodszej damy to tak naprawdę zaginiona królowa Nefertiti? Czy też jej prawdziwy grobowiec wciąż czeka za murami komnaty grobowej króla Tutanchamona? Podzielcie się swoimi przemyśleniami w komentarzach poniżej i nie zapomnijcie kliknąć lubię to i zasubskrybować nasz kanał, aby poznać więcej historycznych zagadek tego typu. Dzięki za oglądanie.